Dzień dobry, można? A ja tu coś mam dla Kacperka. No chodź do wuja, zobacz, jaką wujo ma zabawkę, no patrz, patrz. Ale się ładnie bawi.
To dla psów chyba zabawka.
Co dla psów? To sam jesteś dla psów.
A nie mówiłam?
Co mówiłam? No, to, to, to normalna zabawka.
To dla psów chyba jest.
No co wy mówicie?
Ktoś nakupił.
Aż mi się ciepło zrobiło, no. No, no, po, po, pokażcie, to no, normalna zabawka.
Było na dziale dla zwierząt.
Było przecież dla, z zabawkami dla dzieci leżało.
To co tam karma dla kota robiła? Mówiłam!
No bo... Boże, myślał, że ktoś to rzucił tam na taki dział, no. Się rozmyślił, no pokaż tam mnie to. Pokaż mnie to. No i to, no i gdzie to jest coś napisane, że to jest dla psa? No, gdzie to jest napisane, że to dla psa?
Narysowany nawet pies.
To narysowane, ale to ostatnio Zbyszek mówił, że on teraz lubi jakiś, co to jest, psia policja jakieś czy coś, to, no to mniejsza, no.
Patrol! A tu po angielsku napisane, że dla psów jest.
A to, to je, to mogę, mogę tę zabawkę zatrzymać? <laughs> Ja tam pójdę. A to jest Polska! A co mnie obchodzi, że tu po angielsku jakieś napisy są? A to ja mam obowiązek we własnym kraju znać angielski? Od kiedy? Cholera jasna, no. Aż mi głupio teraz normalnie, aż mi się ciepło zrobiło, no. Kacperek, wujek to weźmie, nie będziesz się bawił zabawkami dla psów. No, to, to wujek weźmie i ci, i ci kupi dwie za to, jakieś fajniejsze, no. Nie płacz, Kacperek, no.
Eee! Widzisz, dziecko przez siebie tylko płacze, no. Żeś narobił najlepszego.
Halina, proszę cię, no jeszcze ty.
Bo ty wiecznie mądrzejszy, nigdy się nie chcesz mnie posłuchać, no.
Dobra, Jurek, spokojnie już.
Oj, no Zbyszek, no ja wiem, no ale no daj, daj spokój, no ona jeszcze będzie mi tu teraz gadać, no. No przecież wiesz, że mnie chciał dla psów kupić zabawki, no. O, Lusia się kręci, biega. Co, co ona chce?
Na zabawkę!
O, do, do, do tego pewno chce, no to czyli dla psów to jest, no pan Lusia chce. To może ja dam to Lusi, co?
No miałeś reklamować.
Dobra, nie będę się z nimi dar, święta są, no. Dobra, czekaj, to trzeba odczepić Lusi, dać, niech się bawi, gania, też niech coś ma, no. Może ludzkim głosem to zawsze mówi, nie Zbychu? <laughs> O, ja już za kawę dziękuję ci, no ciśnienie mi skoczyło, no.
Bo wiecznie mądrzejszy.
Halincia, daj ty, że już spokój, no.